Ej, bo ja kliknąłem jakiś dziwny przycisk na klawiaturze, nie wiem, co on robi. Dobra.
To róbmy to z poszukaniem Chrisa.
Siemano widzowie, z tej strony z nami, ze mną jest Fikusek i Koldi.
Siema.
I Patryk na czacie.
Patrzę dupa. Więc słabo, patrzę dupa.
Ta. Ej, apteczki, co nie mówicie, że są apteczki w aucie?
Tak, i tutaj też u mnie.
To nie mówić, że są apteczki w chacie.
Dobra. <laughs> Widzowie, jest taki problem, że nie wiemy, co chcemy robić, bo włączy się nagrywanie, ale tak ten.
Nie chcę spać.
No właśnie. <coughs> To co robimy?
No misję.
Ej, jest jakaś strefa obok do przejęcia?
Nie, my już wszystkie przejęliśmy przecież.
Ej, w tym miejscu wiecie, co robiliśmy? To nie jest to miejsce, gdzie jest schemat maczeta korka.
Dokładnie tu.
No.
<laughs>
Przypomniało mi się po tych trupach i tym aucie, co tam stoi. Za budynkiem tam szukaliśmy też wejścia.
I robimy tą misję, co jest zaznaczona?
Tak, tak.
No i fajnie. Jak coś widzę, to ja dalej chory, ale jednak stwierdziłem, że coś nagram. Bo jestem taki dobry. I musiałem ich błagać, ale się udało.
Koronawirus.
Nie, bo w sumie ja chciałem w ETS grać.
W ogóle też bym sobie pograł, ale nie mam, nie?
A to zagrasz jeszcze.
<laughs> Co to
O, mogę ci kupić.
I multik nie działa.
jest, da? Ty! To jest auto Zielanina!
<laughs> Zielanin?
Tylko jakbym ci kupił, to
To nie on.
Ta, zobacz, to zielone.
bym miał jeszcze pieniądze. I by się nie zwróciły.
Ej, co tu jest po prawej?
A czemu ci się mają niby zwiesić pieniądze?
Co to jest? Ej, co to jest?
No w sensie...
Nie wiem właśnie. I sklep?
Ej, bo tu jest jakiś kurde handlarz specjalny. Pewnie z nami go wypróbuję.
I mówisz, że ja lubię handlować? No w sumie. To jest ten żyłka do interesu.
Ej, bo tu jest jakiś łom legendarny, przynajmniej ja go mam.
Handlu.
A dobra, wy jesteście tutaj!
Skitu. To jest łuk. Jak na nie powiem gdzie.
Co? Handluj. Aha, bo tu handlować się da.
Mhm.
Co? Co jest?
Ty. Ale ta dubeltówka zadaje 911 damage'u.
Ta dubeltówka jest podwójna. <laughs>
Kurwa.
U mnie najmniej gówniany towar. Jeszcze jak?
Jak mi oczy bolą. I to zombie się...
Co z tego, że wszyscy mają ten sam...
To wymień.
Ej, co ja robię? No nie, gyrę se gyrę. Ja się łamnę.
Co? Ej, poczekajcie, co my robimy? A, no, o, tak.
Ja bym z tego w sumie godzinny odcinek wstawił, nie? Robię sobie.
Ale ja nie chcę grać godziny.
Wiesz, najgorzej to jest na grę wejść, a później jak się już w nią gra, to się wychodzić nie chce.
Tak, to jest prawda jak najbardziej. Jestem za.
Jestem za.
A nawet przeciw. Ja mam dwa takie same łomy, które zadają równo 156 damage'a. I mam maczetę, która zadaje mniej, 100, 155, no.
Kurde.
No, tak było.
Przez tydzień nie wstawiłem żadnego filmiku.
Co? Ej, za nami coś jest, to coś jest, jakaś misja na biało, to jest popularna, taka normalna.
Ale to jest popularne.
A to nie, bo Fikusek nie nagrywa.
Nagrywam.
Co jednak?
Tak, no przecież mówię.
Ja myślałem, że ty cały czas trolujesz, wiesz? Bo ty taki jesteś, ty masz taki... Ja się przy tobie już nauczyłem, żeby ci nie wierzyć w nic nigdy. I mieć na ciebie tak wyjebane, powiem szczerze, nie?
Dzisiaj taki dzień, że akurat trollować może tym bardziej.
Bo tobą się nie można przejmować, nie? Trzeba się przejmować własną dupą, bo ty to masz takie fochy i w ogóle nie...
A dzisiaj jest 1 kwietnia.
Powiedziałbym, że jak z kobietą, ale nie chcę być stereotypowy, nie?
<laughs> Dobra, mężczyźni też mają okres.
A to prawda.
Tak.
Tylko że im nic nie leci.
<laughs> Co?
No, słyszałem to w wiadomościach jakichś.
<laughs> To ja miałem dzisiaj. <laughs>
<laughs>
Ej, bo ja nie żyję, w sensie moja postać biegnie 2 na godzinę, tak się spociła, nie? Jak Begrar...
Co?
Nie, ja tego nie powiedziałem na wizji, nie, nie, nie.
Co ja mam tu robić?
Ja wiesz, że
No Krzysztofa szukamy jakiegoś.
Co to jest?
Denis.
Co to jest? To, chłopie. Gdzie jesteście? <laughs> Aha, ja zawsze idę.
Wiesz może, gdzie w tej chwili jest
A to jest ten,
O.
Christof?
kurwa.
Christof?
<laughs> Ja tu u kwatermistrza coś robiłem, a nie u niego.
Masz na myśli nowego zwiadowcę? Ajo nadzoruje wszystkich zwiadowców.
Zjadł.
Może jego zapytasz.
Ajo? Ej, Ajo, Ajo, coś takiego było, nie?
Znajdziesz go na 19. piętrze.
Co to było Ajo? Było coś takiego. Ajo to nie... A to jest chłodzenie wodne!
ci kiedyś mówili jajo.
Życie mi ratujesz. Te kawoświrusy są niebezpieczne. Niewiele się różnią od krzemionki, które nie umieją mówić.
I oczy mi bolą, kurwa. Się czuję jak Sid.
I mówią tylko o...
Ej, dostaliście 3500 z tego?
Patrz mi w polu. Czuję się.
Dobra.
<laughs> Ja pierdolę.
Ja dostałem 1000 i 1200, a nie 3000.
Krycha UFC, no nie?
A punktów? Punktów 3000 czy pieniędzy?
I punktów, i pieniążków.
Ja dostałem najpierw 1000 hajsu, a potem 1200 hajsu, a na punkty nie patrzyłem.
O.
Ja.
To jeszcze były punkty przetrwania chyba.
Siema, sprzedawca.
Dobra, tu jest ten chłopiarz.
Ty, ja tyle odcinków nagraliśmy z tej gry, a ja nie wiem, że można EQ sobie w EQ właśnie EQ używać, nie wiecie, że nie trzeba klikać na górze zadania ekwipunek plan, nie?
Co? A, no.
Tylko wiecie, na EQ można zmieniać.
Aha, że EQ. <laughs>
Że ekwipunek, tak?
W EQ można używać EQ, no tak, dokładnie.
Czekaj, sprzedaj sakiewkę. Tobie też.
Czekaj, bo ja trafić nie mogę, pijony jestem. O, Ajo, siema. Ej, Ajo, tutaj Xayoo chce gadać.
Pijany jestem.
<laughs> I znowu zapomniałem, że na Q jest moc, nie nasza umiejętność.
Na Q jest jakaś moc?
Ej,
Hej, Crane.
Kurwa.
no.
Już z powrotem?
Że nam przeszukuje takie coś dookoła.
Nie na długo. Kojarzysz może zwiadowcę imieniem Christof?
Krzysztof?
A, nowy dzieciak.
Krzysztof... Nie. Jak to było?
Tak, jest teraz na zwiadzie, ale od jakiegoś
Jebać.
Jestem?
czasu się nie zgłasza.
Cristiano Ronaldo?
Rahim go sprawdzał i mówił, że da radę, ale ja nie jestem taki
Jaka Messi?
Kremesi, kremesi, kremesi.
pewien.
Jeden Albaniec radził za drugiego.
Ej, Rahim go sprawdzał, a Rahim to nie jest ten, co zginął?
No on zginął przecież.
Ha, to samo powiedział Brecken.
No właśnie, to jak on sprawdzał pośmiertnie?
Oczywiście mogło mu po prostu paść radio. Niektóre akumulatory łatwo się wyładowują, więc
O kurwa.
No jak to tylko po tupie.
często tracimy ludzi z radaru.
Gdzie się udał?
Ja bym chciał być deweloperem jakiejś gry, nie?
W stronę nowo wybudowanego wieżowca.
Takie podobne do League of Legends.
Lepiej to sprawdzę.
I w ogóle Fikusek, ja oglądałem twój odcinek z Dying Lighta, nie?
Uważaj tam na siebie.
To My tak pierdolimy zawsze przy dialogach, nie? <laughs> Że nie ma słychać, co oni gadają, nie ma szans, żeby poznać fabułę, nie? A napisów nie widać, bo ty masz ucięte.
No właśnie, on nie ma napisu.
To pozdro, nie? Tak sobie myślę.
Bo to trzeba się wczuć w fabułę. Samemu trzeba ją sobie ustalać.
Ta, pewnie widzowie teraz widzą ten, jak moją nakładkę Nvidia, ale to nie problem.
Ja dzisiaj w ogóle trzeci filmik nagrywam.
Kurde.
Co?
Jeden z GTA, drugi Funny Moments i jeszcze teraz trzeci.
How? Też bym chciał tak jak ty, ale jestem zbyt ten. Nie mam siły na to, naprawdę, nie?
Ten.
300 metrów.
Ale ja przez tydzień nic nie nagrywałem, więc dzisiaj chciałem coś nagrać.
No ja też byłem chory, nie? Ja się dalej jestem, ale już jestem zdrowszy, że mogę coś tam robić.
Ja byłem przez 2 dni chory.
Jestem chory, ale już zdrowy.
Też, no.
No bo przez 5 dni mojej choroby to ja nie miałem sił, żeby przy kompie siedzieć nawet, nie?
Wiem.
No.
Nawet było widać, bo cię nie było.
Niestety. I wszyscy się zastanawiali, gdzie jest z nami? Na Discordzie go nie ma.
Ej, ja też dosłownie tak się przez jakiś czas zacząłem zastanawiać. Ty, z nami jego nie ma na głosowie.
Ty może go w końcu zabili, taki wkurwiał, nie? Ten dywer się wkurzył.
Ja myślałem, że ty się fochnąłeś na kogoś.
Nie, no jakbym się fochnął, to kurde bym się wyzywał, a nie kuźwa bawił w uciekanie z serwera. Nie no, bez kitu, no. Nie jestem pizdą, nie?
Toxic z nami.
Czy coś. Dobra, może nie mówmy takich rzeczy. <laughs>
A teraz mnie hejtują w komentarzach, nie? Bo ten My Talking Tomy.
Że to.
W ogóle.
Czemu?
Co się stało? Ona dwa razy wyszła z jednej dziury.
Widziałeś to, Gabi?
Ale co?
Jak mnie hejtują pod My Talking Tom.
Ej! Co jest?
To normalne.
Ej,
No, bo nagrałem sobie to dla jaj, a oni takie: ty, to nie jest strasznie iść na Slendermana, czy coś takiego. A to było for fun, widzowie. Może coś.
To był clickbait po prostu, on się tak wybije na YouTube.
<laughs>
Nie potrafi być normalnym youtuberem, to clickbaituje, nie?
Ten filmik
I ma nadzieję, że się uda.
ma 7 miesięcy i dopiero teraz zaczął coś robić. Tak z dupska w sumie.
No bo pewnie nabił na początku kilka tam wyświetleń dużych i teraz...
Nie wiem, myślę, miał z jakieś 50, potem się stał w miejscu i nic nie robił, a teraz przez 2 tygodnie kurwa 600 wyświetleń lepiej czy coś.
No i fajnie.
Ui.
A ja jeżeli chodzi o mojego YouTube'a, tylko patrzę swoje top 12 najlepszych filmów, jakie mam.
No tak.
Bo nie chcę się patrzeć na filmy, które mają po jednym wyświetleniu.
Nie no, chyba takie nie masz.
No.
Patrzyłem w sumie cały twój kanał.
Jak to nie?
Chyba aż tak nie wiem.
Mam chyba... Mam... Jestem na 99% pewien, że albo mam film, który ma jedno wyświetlenie, albo dwa, ale nie jestem pewien.
O, tu trzeba chłopowi pomóc.
I to jest jedyny film, który taki mam, nie?
Albo już.
Jeden, jedyny, a reszta mam tam więcej wyświetleń.
Kurwa.
Ci się chyba serio chce spać.
No.
Meliskę zapasz te coś.
A to nie jest na uspokojenie?
Chodzio!
Nie ma.
O.
Kim jesteś?
Ej, bo moja broń już jest za słaba na enemy.
I nagroda jakaś głupia.
Ej, tu coś są jakieś żółte pola.
Z nami on tu nagrodę jakąś ma.
Dobra, mam kotwiczkę do wspinaczki.
Dopiero!
Mhm.
Gdzie ta nagroda? Czemu był w szafie? Czemu był w szafie? <laughs> Co wy mu robiliście tam, ej?
Wszystko
To je tylko przyciąga.
Oni są w autobusie zamknięci, kumam. Ej, tu jest ten zbój!
Dobra.
Teraz siedź cicho i nie ruszaj się.
Co? Jest jakieś wydarzenie, zbierz 10 jajek wielkanocnych.
No.
Nie, zostań z rannymi, to rozkaz.
Gdzie?
No właśnie nie wiem, gdzie to jest.
Wydarzenie społeczności.
30. Ej, dawajcie robimy to jutro.
Miałem 10. Ja mogę jutro grać. Zabij zbója. Do chuja.
Jutro będzie fajny odcinek, widzowie.
Zabij zbója.
Ej, mi się właśnie nie wyświetla to zabij zbója, czemu? Dawaj tego frajera.
Ten tego Dobra. Musimy stworzyć tu bezpieczną strefę.
Ej, ja nie mam staminy, czekaj, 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 czekaj. Stamina.
Dobra, trzeba zamknąć, żeby zombie tu nie wchodziły. To po pierwsze.
Pierdziele, jestem najgłupszym graczem w tą grę.
Zmieniam na...
Aha, bo to jest ten gruby.
No tyle to ja wiem.
No.
Dopiero teraz go zobaczyłem. W sensie słabo widoczny był.
<laughs> Bardzo, 200 kilo mięsa, no, no, no. Ole go...
Kurwa, mam
O kurde.
Ała, on mnie bardziej.
rozwaloną broń.
Pff, ała, on mnie bardziej.
O nie, wpadłem.
Pierwszy raz.
Chciałem powiedzieć, ale go jebnąłem, nie? Ale on mnie bardziej.
I kiedy kolejny mecz Polska coś?
No dopiero w czerwcu.
Mecz co? Kiedy co?
Co?
Ej, bo ja nie słyszę tak głośno, wszystko się dzieje.
W czerwcu Polska z Ruskami będzie grać.
Ta?
Mhm.
A co to będzie za mecz?
Czemu wczoraj?
Jakiś towarzyski czy o coś?
To będzie towarzyski.
Aha, no.
O nie.
Ja umarłem.
Jak się leczy?
Co?
H.
Ha, ale ja umarłem. To weź E przytrzymaj na sami. <laughs>
Mam easy.
Sami z YouTube.
Ja jakby ci widzowie napisali, weź nie nagrywaj na YouTubie, tylko na takiej innej stronie dla dorosłych, to byś nagrywał?
Że jestem debilem?
Oczywiście.
Mógłbyś nie? <laughs> Możesz nie? I weź go ktoś ode mnie, bo ja chcę sobie zmienić inwentory.
Hmm? Fajne odrzuty. Może coś.
<laughs>
Możemy do niego strzelać, bo w sumie to jest zamknięta strefa już.
Ja do niego strzelam nożami do rzucania.
A jak będzie otwarta?
Ej, zabiłem go nożem do rzucania, widzieliś to? No, nożem... No, no, no. <laughs> O Jezu.
Kurde, ja pierdolę.
Dawajcie, tu do chaty trzeba iść. Patrzcie, co się jest.
Ale się spaliłem.
Ej, gdzie to jest? A jest tu. Co ja... Co? Widziałeś, jakie tą okiennicę ominąłem parkierem?
Tutaj u mnie przynajmniej w lodówce są... Nie wiem czemu, ale w lodówce są granaty.
Nie wiem czemu, ale chcąc wejść do środka przez okno, weszłem na dach.
No ja to samo.
<laughs> Kumacie jaka zbieżność miejsc? Chcesz wejść na dach, idziesz kurwa, znaczy no, do tego, do środka idziesz na dach.
Dobra, teraz jest bezpiecznie.
Czemu tu jest gaz do zapalniczek?
Jak ja mam tam wejść niby?
W ogóle.
Się da wejść?
Kurde.
No przecież tędy, przez drzwi.
Mnie nos denerwuje już, nie?
No,
Dobra, już teraz nie trzeba tu chyba iść.
Nie wiem.
no nie.
Bycie chorym jest. Ej, chodźcie tu.
Och, nigdy w życiu się tak nie bałem.
Ten klamkę otworzył.
W życiu się tak nie bałeś?
Zawsze tak tu jest.
Przeważnie. Ale nie spanikowałeś i ocaliłeś tych ludzi.
Życie.
Ech, nieźle jak na pierwszy raz.
Dzięki, Crane. Ale gdyby nie ty, byłoby po nas.
Jak myślisz, jakby się poczuł
Gdyby nie ty, znaczy wy.
Kupcia.
Znaczy no wasza trójka.
On cię przysłał? Słuchaj, nie mam zamiaru wracać. Nie mogę.
To co, kończymy odcinek.
Nie chcę pracować dla Raisa i jego rzeźników.
Wcale o to nie proszę.
To nie?
Ale tego chce mój tata,
To nie.
Nie wiem.
co nie?
Nie no, możemy nagrywać dalej.
Chcę, byś był bezpieczny.
Tylko nie jest 15-minutowy, tylko.
Tak, i pracował dla Raisa. To ma być bezpieczne?
No nie. Prędzej czy później go zabiją.
No i co? Ale...
Ale czy jeśli namówię go do rzucenia tej roboty, obiecasz mi, że przestaniesz biegać
Nie, nie jest. Jest dłuższy. Raczej.
Musisz mi o wiele.
po mieście? Mógłbyś robić broń dla Breckena, jest bardzo potrzebna, a przy okazji uratujesz ojcu życie.
Okej. Namów go, żeby się przyłączył, to nie będę biegaczem.
Można się dogadać z starym? Można. Nie?
Nie.
No nie wiem, jakie ty masz tam układy, ale powodzenia.
Nie no.
Stary is my life, mówisz? <laughs> Ej, widziałeś tu fikusek? Chciałbyś tak lecieć na kotwicy, nie? Czemu ty nie masz? Przecież odblokowała się. Weź przytrzymaj jeden i zobacz, czy masz kotwiczkę do wyboru. Albo WQ masz.
No mam.
Co?
No.
No to masz taki celownik, nie? Dziwny.
No.
No już nie masz kropki, tylko... No to tak dajesz scrollem po prostu, jak on ci tak jakby przyczepi do powierzchni.
A jak mi scroll nie działa?
Nie możesz kliknąć scrolla?
Nie mogę.
To jest już wyższa para kaloszy, gość. Pa jak lecę. Widziałeś, ja sobie przeleciałem od tak nad tym klifem, a ty jesteś dalej na dole. Użyj tej kotwiczki. Ale ty parkour master, chłopie! Myślałem, że spadłeś, nie? A ty... Kurde. O, tu jest pierwszy...
Zabij jak najwięcej.
Ej, tu zdobyłem pierwszy karabin.
Uuu, no faktycznie, no.
Pamiętasz? I tu jeszcze Koldiego nie było.
A nie pistolet? Nie wiem.
To są czas.
Karabin czy pistolet?
Karabin. Policyjny.
Whee! Co my tu robimy?
Czemu to jest safe zone? +1. Co my chcemy robić? A może tak. Wróć do Alekseja. O, to idziemy, dochodzimy do Alekseja. Co? <laughs> Czemu dochodzimy?
Nie wiem.
W sensie ja sobie tylko chłopaki wziąłem tą kotwiczkę.
Dobra, jak... Ja już jestem na górze. Co ty?
Co?
Ale kogo ty?
No ja wziąłem sobie kotwiczkę.
A.
No ja też. Ale to już dawno. I moglibyśmy w końcu tego Alekseja tamten pomachać mu. Że jest fajny.
To kto to jest? Gdzie są przy nim, ja rozmawiam.
Jakiś.
No to...
Co ja tutaj robię? Co ja mam robić?
Co ja tutaj robię?
Potem. Aha, on jest na dole!
Pierdolę.
No. Pierdolę, on jest na dole. Ej, bo mnie bije, coś pali! Aha, bo to jest pod napięciem. <laughs> Stanąłem sobie dupą na płocie pod napięciem.
O kurczę, ja wiem, co tu się będzie działo.
Co? A Raisi przyjdą.
Zobaczyć.
Czy moja liczba HP jest satysfakcjonująca na taką
Gdzie on jest? Tu, siema.
Owszem, przebywa na
bitwę?
<laughs> Tak.
zabezpieczonym terytorium.
Mam tylko 30.
Myślałem, że sprowadzisz go tu.
On nie wróci, Aleksiej. Jest zwiadowcą, pracuje dla Breckena.
Fabian, rozgrzewaj palce.
I jeśli nie wyszkoli się naprawdę szybko,
Od
Dobra,
to nie
stóp.
fabuła.
pobiega zbyt długo.
Koście, fabuła.
Nie możesz przemówić mu do rozumu?
Nie, ale może z tobą mi się uda. Chcesz ocalić życie syna? To przestań pracować dla Raisa i zamieszkaj w
Nie.
Ez?
wieży. Twój syn przestanie biegać po mieście, jeśli do niego
Nie, to nara.
Koniec gry.
dołączysz.
Nie, puści Rais rozwali to miejsce.
Ale ciekawe, jakby zareagowała nasza postać, nie?
Tam nie jest bezpiecznie.
Takie, no dobra, no to idę.
Nigdzie nie jest bezpiecznie, Aleksiej. Pytanie brzmi, po której jesteś stronie.
Ok, boomer. <laughs>
Pracujesz dla tych złych, a twój syn ma już tego serdecznie dość.
Masz rację. Wstyd mu za mnie. Mi samemu jest wstyd. Ale staram się robić to, co dla niego najlepsze.
Ale...
Masz zatem szczęście, Aleksiej, bo tak się składa, że dla was obu najlepsze jest to
W ogóle moi widzowie nie chcą, żebym wyzdrowiał.
Czemu?
samo.
Czemu?
No i dobrze. No bo ja piszę
Okej, wygrałem.
Co to?
w opisie, że ten, że łapa w górę dla zdrowia dla Snamiego, a oni nic tam, nie? Jedna łapka w górę, co to jest? Halo.
A kiedy?
A on mnie nie może wypuścić, ja nie mogę wam pomóc, bo mnie nie chce puścić.
Fabian, co ty tak daleko?
Ten karabin to +1, nie? Generalnie.
O ile tu zombie nie mogą wchodzić.
Ja dostałem osiągnięcie mocne jak chuj.
No nie mogą, przecież to jest płot pod Ja do naszego strzelałem.
Jak tur.
Ale to było easy, nie?
Co to jest za osiągnięcie?
Aha, bo już wszystkich zabiliście.
Osiągnięcie, że co?
A, osiągnij moc 10. poziom siły dopiero, nie?
Jezu, ty noob jesteś. Jezu.
Jeszcze przeczytałem to źle.
To jest brońka do podniesienia pod tym typem.
Mocno jak chuj.
<laughs> Mocny jak chuj. <laughs> To tak przeczytałeś?
No.
Aha, on to przeczytał mocno jak chuj.
Dobra, pogadajmy z Aleksiejem.
Tam jest napisane mocno jak tur pewnie.
No.
Ta, on jak chuj, nie?
Będzie tytuł filmiku.
Ale dobrze sobie poradziliśmy z tymi rajsowymi ludźmi. Jestem z was dumny.
Ej, weź daj. <laughs> Clickbaitik, jestem mocny jak chuj.
<laughs>
<laughs>
Ja napiszę, Fikusek jest mocny jak chuj.
Ej, bo osoba... Jak ty się nazywasz?
Koldi byś podszedł.
Cold Dog.
O kurde, sorry.
Cold Dog? To jest. Jak to się czyta?
Bulldog?
Miałeś rację.
W sensie Coldi, ale tam trochę jakieś kropki dziwne daje.
To zawsze była kwestia czasu, zanim by w końcu przyszli po mnie.
Tak.
Do wieży też kiedyś przyjdą.
Przyjdą, ale to tam powinienem być. Z moim synem. W mojej teczce znajdziesz schemat nowej broni.
O!
Coś specjalnego.
Nowa broń.
Nigdy jej nie zrobiłem, bo nie chciałem jej dawać Raisowi. Chciałbym, żebyś to wziął.
Czemu nie chciał dawać?
Trzymaj się, Crane.
Przecież to jest dobry model.
No bo Raisowi, kumasz, on pracuje dla Raisa.
Może się jeszcze zobaczymy.
Chciałbyś, żeby super duper broń miał twój największy boss?
No. By była bardziej emocjonująca wojna.
Weź od niego tę nagrodę. Ale on, w sumie to jest notatka. W sumie ten boss jest chujowy, on już ręki nie ma, to takie nudne, nie?
No.
Już mu ją obcięliśmy, już jesteśmy w połowie drogi!
A gdzie jest ta teczka?
Jaka teczka?
Ta teczka będzie tutaj pewnie na górze. Bo już nie pamiętam nic.
Jaka teczka?
No bo on powiedział coś, że w teczce jakiejś jest jakiś plan, tak?
A, chyba wtedy ziewałem.
On nam go dał po prostu chyba i o to chodziło.
Serio?
Znajdź ludzi, którzy pomogą ci.
Nie widać.
Nie no, ten fikusek jest genialny po prostu.
<laughs>
Dobra, robimy kolejną misję i jebać jakiś plan.
Dobra.
Ej, fikusek, nie masz jaj i nie zaskoczysz tak jak... Ała. Okej. To miał być clickbait, że ty skoczysz, ej, nie, nie.
Ale ty masz jakąś umiejętność, że jak skoczysz, to ci chuja da.
Wiesz. Ale ja straciłem 100 HP skacząc lubię.
Mi też. Leciał 100 HP.
Ej, chodźcie w tą stronę, bo tutaj...
Dobra, ale... Ej, czekajcie, nie, ja jestem właśnie propos tej umiejętności, czekajcie, ja wejdę na samą górę, nie? I sprawdzę, czy ta umiejętność z przewrotem jest w stanie mnie tu przeżyć, nie? Dobra, może nie na samą górę, bo ten odcinek będzie miał 2 lata, nie? Ale patrzcie, widzicie, jak wysoko jestem?
Nie.
Widzicie?
No.
No.
O kurde. O.
Nie, to tak nie działa. <laughs>
Widzowie, nie róbcie tak w domu.
Przewrót nie wytrzyma 100 metrów na główkę. Ale też wytrzyma, elo.
Widzowie, nie róbcie tak w domu.
Ja nie lubię, nie. To boli, nie? Jednak. To tak sprawdzone, także nie.
My pokazywaliśmy, czego nie robić właśnie.
Dobra, chodź, to chodźcie tutaj w tą stronę.
Ja mu rękę odrąbuję, chłopie, go tu nie ma. Oj, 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 oj.
Tego też w domu nie róbcie. Nie odrąbujcie koledzy ręki.
Mi nie, ja nie.
Co to wyjebało?
Dobra. Ej, bo to kolejną misję zaczniemy. Chcemy kolejną, czy jednak lecimy do... Co to jest? Ej, widzisz to?
Co? A co?
To jakie małe, to różowe.
Co jest?
To mi sięgało do pasa takie niskie. Co to jest za mob? Takiego nigdy w tej grze nie widziałem. To pewnie ten event z jajcami, nie? Że trzeba znaleźć 6 jaj.
Może on miał jedno z nich. Albo nawet dwa.
Ani jednego nie miał, wiesz?
Ale...
Ła.
Ale z ciebie jajka.
Co robimy?
Nie wiem.
Pomożecie? <laughs>
Gdzie?
Na
Czemu ty
Się bicie z ludźmi
mapie.
tam jesteś?
Rajsa?
No z czterema.
O.
Czemu ty zacząłeś się bić z nieznajomymi? Czemu ja do drzewa przyleciałem, a celowałem w co innego?
Czemu ja czasem nie mogę przylecieć? Ej, z noża
Czemu ty masz na imię byczek? Ej, nie strzelać!
Jezu, nie strzelaj!
i co ma robić?
Bić!
Ej, chciałbym naprawić tę broń! Spinjitzu, hej! Spinjitzu.
Z nami powiedział, pierdolę to. Też strzelam.
Ale dobry jestem w tę grę, co?
Ta pewnie.
Nie no, dobra.
Ty?
Czemu? Ja chciałem go użyć. Plecy masz!
O kurde!
<laughs> Ja chciałem go użyć, co?
Bo ja sobie w ekwipunku siedzę, a tu mnie jakiś chłop plecy robi.
Jak ty żyjesz?
+1.
Nie ma ręki, nogi, zęba, ucha, głowy też.
Ja pozbawiam zombie głów, wiesz? <laughs> Ucha, głowy, ręki. Ej, ale to jak nie ma ucha, to co dodajesz, że nie ma głowy, nie? To się... No i by mógłbyś powiedzieć, że nie ma głowy i ucha byś już nie musiał. I w ogóle to jest ten budynek, gdzie się męczyliśmy na tą maczetę korki, nie?
No.
Ej. Cały odcinek to był, nie?
Tak, dokładnie.
Zleciał. Cały odcinek zleciał, nie? A ja jeszcze być na górze, nie? Czemu my tego nie zrobiliśmy, jak mamy tylko kotwiczki dopiero, tylko bawiliśmy się jak debile.
No. I tak patrzę, jak ty...
Cały odcinek na to zleciał, nie? Na to, żeby raz kliknąć kotwiczkę tutaj. To jest żart. Pokazujemy właśnie widzowie, jak jesteśmy świetni youtuberzy, nie?
Staramy się dla was.
<laughs> Tak.
Kurwa. Jak mam zeskoczyć? O chuj! Już wiem.
Ej, dobra, ja cię podniosę, cię podniosę. Ej, ale wiesz, że ty nie musisz, ty jak grasz, ty jak Spider-Man możesz, w sensie, że jak dasz kotwiczkę w ziemię, to cię przyciągnie do ziemi i nie będziesz miał damage'ów.
Właśnie klikłem kiedyś.
Tak?
No.
Nic?
No.
Ja muszę spróbować, wait.
Nie, w sensie niby działa to na podłogę, ale z tamtej wysokości nie mogłem, jak, nie wiem czemu.
Nie.
Albo mi scroll nie działa.
A bo ty jesteś niedziałający. Dobra, mi się odnawia kotwiczka.
Co my robimy? Walimy konia czy co?
Ja bym się pożegnał w sumie. A ja chcę sprawdzić, czy działa...
Już?
No?
Podniesiecie?
Kurwa, dostałem w ryj.
O, ile sam nie zginę. <laughs>
Ale szarża.
Czekaj, bo ten, minąłem.
Ona używa flesza.
<clears throat> Tak, tu.
Co jest?
Kopnąłem cię. <laughs>
Chuj.
Podnoszanie bajsnami. Przelecę obok, kopnę.
Ile to jest ludzi?
No Raisowi są jeszcze. Ale on dostał maczetą. <gasps> Go na trzy strzały.
Jak chcesz, ty nam YouTube usunie całą tą serię, bo jest za bardzo agresywna.
Bo nie. Co? Czemu ja odpowiedziałem na to, bo nie?
Nie wiem też. Dobre pytanie.
Dobra, dawajcie, idziemy na latarnię i się żegnamy. Aha.
Jest latarnia.
Aha. Nie da się na nią wejść. Muszę to powiedzieć.
To się nie da, kurde.
To nie idziemy tej skrytki jeszcze przejąć? Co jest 90 metrów stąd?
Nie.
Aha.
Nie, snu niższe marzenia.
<laughs> Elo. Nie no, chcę wam się ten odcinek będzie miał 2 lata.
Co ty? Przecież to jest tylko skrytka.
Nie wiem, ja mogę się ewentualnie pożegnać i zacząć następny, o, jak już chcecie.
Uuu.
Tak bardzo, nie? Ale ja bym to się pożegnał i się spać, a nie.
+1.
Serio, idziesz już spać o tej godzinie?
No tak przygotowywać się do spania, nie? Bo późno się jest. Dobra, to ja się żegnam.
Chopie, święta.
I tyle. Powiem tyle. Także nara widzowie.
Nara.
Łapa w górę dla chorego i całej rodzinki jego, i dla Fikuska i jego ego, i dla Koldiego. I ja rapuję i tego nie czuję. Pamiętajcie.
Ja pierdolę.
Także trzymajcie się, nara. No i fajnie. To co? Wychodzimy, nie?